Well, today I'm in the mood. So I'm playing another horror game. Yeah! Teraz nie wiem, czy ja się powinienem cieszyć, czy nie, bo play. Guess zobaczymy. To po prostu jesteśmy w jakimś lesie, gdzie tu jest zjeżdżalnia. I chyba będziemy ją po prostu zjeżdżać. O. Co to jest to żółte? Czekaj. A to liście takie, dobra. That was actually kinda fun. What the fuck, czemu ten kamień się tak zmniejsza i zwie... Dobra, nieważne. Yippee! Oh no! What happened? Słyszę dźwięki! What? You know what? Fuck it. Zjadę sobie po prostu. The fuck was that? Lost flashlight. Luckily, it still some has some battery left. Musiałem sprawdzić, czy mnie widać. Czemu ja się tego tak przestraszyłem, jak coś biegło? What the fuck? Co troszkę przyciszyłem dźwięk w słuchawkach. Wiem. Jestem pizdą. Boj dupą.
Information to the victim close. I guess good to know. Dobrze, że akurat my w tym miejscu jesteśmy, co nie? Tam się coś ruszało, czy to moja kurwa wyobraźnia teraz? I guess it's just my imagination. Yeah. Nah, bro. Ja korzystam z tej zjeżdżalni. Motherfucker. I'm using this slide. O. Jak miło, nikogo nie było. Ha. Mi się chyba wydawało, że ja słyszałem, że ktoś wchodzi do zjeżdżalni, z której ja korzystam. Słyszycie? Ja korzystam. Yippee! Wiecie co, walić to, co zauważyliśmy. I to, co usłyszeliśmy. Zjedzmy sobie. Bo to jest zajebisty po... O, dłuższa się zrobiła zjeżdżalnia. Czy to tylko ja? Mm. Dobra, czyli teraz chodzimy po jakichś ściekach. Chciałem powiedzieć, a usłyszałem, że coś biegnie.
Hmm. Tam schody i tam coś... Wezmę schody. Wiesz, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł tutaj. W... Chyba nie ma odwrotu. To wygląda jak wielki worek, kurwa, na śmieci. Bardziej, a nie serce. To chyba są ludzie w środku. Jeżeli wy myślicie, że ja mam jaja, żeby tam w ogóle iść? Nie. Nie? Co sobie pójdę.
I kurczę, ta gra jest actually kinda creepy. A się zaczęło od tego, że to po prostu zwykła zjeżdżalnia jest w lesie. To koniec? Dobra, not gonna lie. Się troszkę przestraszyłem. <laughs> Ale fajna gra, fajna gra. Dobra. Tu kończymy. Miłego. Bye bye. <laughs>